siódmego lipca podczas konferencji prasowej prezydent Marcin Krupa oraz działacze poinformowali o powołaniu nowego klubu hokejowego i siatkarskiego w ramach G K S-u Katowice.
W ubiegłym roku obiecałem, że budujemy duży, silny klub sportowy G K S Katowice, wielosekcyjny, tak aby te wszystkie sekcje rokujące w mieście Katowice znalazły miejsce właśnie w tym klubie. Mało tego powiem, ten klub ma dalej otwarte drzwi, więc kto będzie chciał funkcjonować w ramach G K S-u Katowice, dużo wielkiego, wielosekcyjnego klubu, ma takie prawo i, i może, i może w tym klubie uczestniczyć.
To jest na pewno coś, co buduje potęgę klubu. Ta idea wielosekcyjności jest tutaj o tyle skomplikowana, że to nie jest taka typowa wielosekcyjność, bo to nie jest wielosekcyjność polegająca na powołaniu kolejnych sekcji, ale też na tworzeniu dodatkowych podmiotów, tak jak w przypadku hokeja. My wierzymy, że ta odbudowa czegoś, co wcześniej funkcjonowało, bo G K S historycznie był klubem wielosekcyjnym, w obecnych realiach, w obecnym kształcie, w sytuacji, w której temu klubowi piłkarskiemu udało się już pozyskać nowych partnerów, to, to efekt synergii spowoduje, że także na tych podwalinach da się zbudować coś naprawdę mocnego, silnego i, i pokazującego, że w Katowicach jest miejsce na sport drużynowy, na sport nie tylko polegający na wydarzeniach typu Mistrzostwa Świata, ale także ten taki bieżący, cotygodniowy rozrywka dla mieszkańców.
Zarząd G K S gieksa Katowice S A podjął uchwałę o powołaniu spółki akcyjnej Klub Hokejowy G K S Katowice. Jej celem będzie budowa drużyny hokejowej, która przystąpi do rozgrywek nadchodzącego sezonu Polskiej Hokej Ligi.
Budowanie wielosekcyjnego klubu pod jedną marką na pewno daje możliwości większego rozwoju i nie ma co ukrywać, lepszego wyjścia do sponsorów spoza miasta. Tak? Będzie to nowy twór, który będzie przejrzysty, który będzie dawał stabilizację zawodnikom, którzy będą mogli się skupiać przede wszystkim na trenowaniu i na, na graniu. Tak? To jest nasz cel główny. Chcemy, żeby to było miejsce dobre dla rozwoju zawodników. Tak jak podkreślam, stabilizacja. W tym momencie wyniki sportowe na pewno przyjdą.
Nominację na trenera hokejowej Gieksy otrzymał szkoleniowiec reprezentacji Polski Jacek Płachta.
Ja cieszę się z tego, że prezes wyraził zgodę, że mogę pełnić taką podwójną funkcję i w reprezentacji, i tutaj w Katowicach, więc, więc jest to też dla mnie jakieś tam ważne, żeby tą cegiełkę tutaj dołożyć do tej odbudowy tego hokeja w Katowicach. Będziemy teraz zaczynać, można powiedzieć, budować tą drużynę. Jesteśmy trochę spóźnieni, można, <laughs> no, spóźnieni, bo inne drużyny już, już praktycznie mają za sobą cały okres przygotow- przygotowawczy, ale będziemy starać się stworzyć drużynę opartą na młodych chłopakach, yy, która, która no, będzie starała się konkurować w polskiej lidze.
Jeżeli chodzi o siatkarzy, w ramach spółki G K S gieksa Katowice powołana została sekcja siatkówki mężczyzn. Na mocy porozumienia z T K K F Czarni Katowice spółka przejęła drużynę i od nowego sezonu siatkarska gieksa dzięki wcześniejszemu awansowi będzie występować w Plus Lidze. Funkcję pierwszego trenera objął były reprezentant Polski Piotr Gruszka.
W grupie siła, że tak powiem. I myślę, że To jest oczywiście bardzo duże wyzwanie y, dla ludzi związanych jakby z tym projektem, rządzących jakby z tym projektem, ale przy takim wsparciu miasta y, i, i przy takich osobach, które tworzą poszczególne działy, czyli dyscypliny, ja myślę, że to jest projekt, który ma duże wyzwanie przed sobą, ale, ale bardzo mocno wierzę w to, że, że to będzie fajny i udany projekt dla wszystkich. Czeka nas duża praca, ale będziemy wzmacniać ten zespół kilkoma ludźmi, pracujemy nad zawodnikami też zagranicznymi, bo, bo żeby rywalizować na, na takim fajnym poziomie w Plus Lidze, potrzebujemy zmian, wzmocnień i, i myślę, że zespół, który mamy w głowie i który, mam nadzieję, dopniemy do końca, to, to będzie dało dużo satysfakcji na ten pierwszy rok naszej pracy i, i musimy budować, mówię, nie tylko tożsamość, ale jakość gry, ponieważ w przyszłym sezonie ta jakość będzie po prostu musiała być wyższa.
Ogłoszono również plany budowy nowego stadionu piłkarskiej Gieksy. Miasto zdecydowało, że obiekt powstanie w zupełnie innym miejscu, przy ulicy Upadowej w sąsiedztwie autostrady A cztery.
Ja myślę, że to jest dobra decyzja, wydyskutowana w szerokich gremiach, dotycząca budowy nowego obiektu sportowego, stadionu miejskiego wraz z infrastrukturą, służącego przede wszystkim właśnie temu naszemu klubowi G K S-owi i lokalizacja przy autostradzie A cztery, przy ulicy Bocheńskiego, a więc z dobrym wyeksponowaniem tego obiektu i możliwością pochwalenia się czymś nowym w mieście, w terenach, które są dobrze skomunikowane i które, mam nadzieję, nie będą nikomu przeszkadzały z racji realizacji różnych imprez sportowych w tej przestrzeni.
W związku z nowymi perspektywami działacze, jak i miasto liczą również na sukcesy piłkarzy Gieksy.
No wiadomo, że chcielibyśmy, żeby jak najszybciej do siatkarzy w Plus Lidze, do hokeistów w tej najwyższej klasie, w Ekstraklasie, e, dołączyli także piłkarze, bo, bo to będzie takim wyznacznikiem tego, że obraliśmy dobry kierunek. Najbliższy sezon to na pewno nowe nadzieje i nowe, nowe elementy walki. Chcielibyśmy, żeby, żeby ten G K S w tych trzech podstawowych dyscyplinach był w najwyższej klasie rozgrywkowej.
Na to liczę, że nasze drużyny się będą bardzo dobrze prezentowały, nie tylko w wynikach, ale również w stylu gry i, i to my będziemy tym magnesem przyciągających, przyciągającym na nasze wydarzenia sportowe. Myślę, że czas, aby o, o sporcie myśleć tak, jak to się myśli w krajach Europy Zachodniej, gdzie właśnie na tego typu imprezy przychodzi bardzo duża rzesza kibiców. No i trochę stajemy się podobni w swojej, swojej budowie do, do innych klubów zachodnich. Tak więc miejmy nadzieję, że również taki sam sukces osiągniemy.
Na razie nie jest znana przyszłość stadionu przy Bukowej, ani dokładna data rozpoczęcia budowy nowego stadionu. Początek prac ocenia się na dwa tysiące osiemnasty rok.